Witajcie z powrotem w Minecrafcie. Dzisiaj mieliśmy budować wieżę. Tu już wyplanowaliśmy sobie piętro z tego, co widzę. Więc no, jeszcze leciutko doczytywuję coś. Więc lekki ten. Ale tak, budujemy wpierw to piętro. Zaraz pójdę po jakieś bloki, żeby zbudować ściany. I będziemy mogli zacząć z Thaumcraftem. Tak, z Thaumcraftem chciałem zacząć. Więc tak, w Thaumcrafcie początki będą raczej takie żmudne, bo wszystko skanować, wszystko coś tam, coś tam. Ale <clears throat> liście usuniemy. Ale. Ale się nam skończyło drewno to. Albo nie. Ale w późniejszych fazach będzie się już dużo działo z tym. Jest poważnie z tym Blood Moonem. Dobra, nie pozwolimy, żeby to nam przeszkadzało i tak będziemy musieli przetopić trochę bloków, bo stwierdziłem, że pierwsze, że mi się pomyliło chyba coś z tym Essence, coś tam. A drugie, a zresztą, co będę teraz tłumaczyć, gdzie są te bloki, bo już troszkę nie grałem. Tu są te, a miejsca gdzie mamy? Nigdzie, rozumiem. No cóż, czas zrobić jeszcze skrzynkę, czy dwie. A gdzie mogę skrzynkę? Tu mogę skrzynkę w sumie. I mogę tą skrzynkę. Tak, to jest niepotrzebne, to nie, to nie. To nie, to nie. To będzie potrzebne, to nie. To nie, to nie, to nie, to nie, to nie. To też nie. To też nie. Słyszę, że jednak coś będzie, co nam będzie przeszkadzało. Bo jest tam... No, niezłe hałasy. Jest tam coś z Skeleton coś tam Hunter. Nie pamiętam teraz już jaki. Ale pamiętam, że zabija nasz strzała. A to nie jest fajne. Bloki w którym kolorze byśmy chcieli? Zastanawiamy się pomiędzy jakimś ciemnym, takim typu czarny, ciemno ten, albo po prostu białym. Tego nie użyjemy, bo to jest potrzebne do kuźni.
Więc tak, nie Thaumcraft, tylko Magical Crops. No, ale gdzie to jest? Tu są. Teraz tak, Essence Stone'a można przerobić jakimkolwiek na jakiś kolor. Zobaczmy. <clears throat> Light Grey. W sumie takie wyglądają w miarę spoko. Bo zwykłe białe tak chyba słabo. Moment. No tak. A te na przykład to już są z tego, czyli to jest zwykły. Ten jest z jasno-szarego. Ten jest z ciemnego. Czyli który będzie lampy. Brick to jest z ciemnego, a ja szukam a zresztą w taki sposób się łatwiej doszukam. Chcę z tych. Zobaczmy, jak te będą wyglądać. No, będzie ok. Czyli tak, potrzebujemy z tego kości. Tak, gdzie jest reszta kości? Naprawdę nie wiem, co tam wybucha. Tu jest jeszcze trochę kości. I teraz dobre pytanie. Czy można szary zrobić jeszcze jakoś inaczej? Z tego. Z Dead Flower. W taki sposób. Czyli z Bone Mealem, Ink Sackiem, coś tam. Drop Shadow Ink. Floral Black Powder i... Okej. No, 27 to jest dosyć sporo. Nie pamiętam, czy kości do czegoś potrzebowaliśmy, ale raczej mam wrażenie, że nie.
I no bo te jasno-niebieskie i tak dalej to są takie trochę słabawe. Bo to jest z białego. Też nie wyglądają w sumie źle. Muszę przeczekać Blood Moona niestety. A te wybuchy i tak dalej mnie drażnią. No i spać niestety nie da się w Blood Moona. Jak już chyba nie wiem, ile razy stwierdziliśmy. No cóż. <clears throat> Potato seeds. Nie no, to żółte wyjdzie. Patrzę, czy może nie mamy gdzieś jednak Skystone też nie. No bo z tego nie mogę jakimś cudem zrobić barwnika, prawda? No, wygląda na to, że nie. Fuel, Carpenter, Enrichment, Crusher. Te dźwięki mnie denerwują, naprawdę. Nie wiem też zresztą, dlaczego tak często te Blood Moony są. No i już spokój. No. Tak w ogóle. O, też levelują. Co mi daje... O, Jezu, słyszę, że tam Creeper umarł. Będzie trochę do zbierania tam na górze. I zastanawiam się... No to jest śmieszne na początek, żeby prąd mieć. Wiecie co? Zrobię po prostu zegarek. Mamy jeszcze sporo złota w ogóle? 19, to jest puste. Ta. To mogę sobie pozwolić na zegarek. Bo... No tak. Te patyki mogę stąd wyjąć. I po prostu zajdę do kopalni, od razu wyjdę, jak zobaczę, że jest dzień. Bo to nie ma sensu w taki sposób. Czekać po prostu na to. Więc no. I chyba się nawet zbliża dzień, a ja schodzę właśnie do kopalni.
Mówiłem coś, że się wkopuje w komórki i tak dalej, prawda? No cóż. Chociaż możemy zobaczyć, co tu jest ciekawego. I widzę, że tu chyba byliśmy nisko, żeby się kopać po TT. W sensie strip mine, nie? W ogóle na 12 to znaczy, że już prawie się wykopał cały. Nie spodziewałem się, że to tak szybko pójdzie. No ale tak w tym momencie Miniko, węgiel. Nie pamiętam, jak mi się przestawiało na hover moda. No ale... No, wskoczcie tu, wskoczcie. Będę miał was z głowy i będę mógł po prostu pozbierać. No i chyba to właśnie, o czym mówiłem, próbował mnie postrzelić. Tak dosyć szybko coś strzela, nie wiem co. No, chodźcie, chodźcie. A zresztą zaraz się spalą po prostu. Tu coś słyszę, widzę, że wybuchło. Tam też, tam też. Ale nie wiem, co by wysadzić. Creepery mogą się wysadzić same w sumie. Tu też, chyba że po prostu pioruny walnęły. Jezu, ile tego jest tu. Strasznie, strasznie. A ja nie wiem, czy minotaury nie strzelały tak mocno. Nie, coś z tej strony. Ale chyba nie ty. Poważnie, one przeżyły. One to przeżyły. Z niewielkim damage'em. Straszne. Pilnować, pilnować trzeba tego. Pamiętam. Kości się bardzo przydadzą w tym momencie. Coś jeszcze tu leży, co by mi się bardzo przydało. Więcej kości. No i okej. I to daje bodajże czarny barwnik. A ile tych kwiatków zebraliśmy? 5. 5 będzie troszkę już. No i w sumie jak mamy takie śmieszne wyjście, to czemu nie skorzystać? Nie tu. Tu. No. I przypomnijcie mi, żebym freerunnery zrobił później kiedyś.
Bo wchodzenie po tych pojedynczych blokach jest troszkę słabe. Dobra. Tu nie mam miejsca na crafting. Tak, z tego i z tego się robi... Gdzie to jest? To było chyba shapeless. Tak, potrzebne to. Więc... A, troszkę drewna. Miska. Tak się robiło miskę. Aha, teraz ktoś wymyślił sobie ze slabów. No dobrze, to ze slabów. Proszę bardzo. To tu. I tu. Tu. Tak. Dobra, nie będę się bawić w układanki. Proszę. Dobra, chyba zapamiętałem, że tak. No. <clears throat> To wkładamy tu. Jest 10 prochu. Jest szary. Szare. I to było obkrążyć? Tak. Więc ciach i ciach. Nawet wyszło sporo, więc teraz cegły. No. Nie ma niemiłych niespodzianek? Nie ma. Wkładamy jetpacka na chwilę. Aha, skończyła się w tym woda. Gdzie mieliśmy wiadro? Gdzie mieliśmy wiadro? Tu. Kości już nie będą potrzebne. Super, uderzyłem nie to, co trzeba. Jezu, ile ich jest? Co to ma być? Kogoś chyba pogrzało. Naprawdę. A nie wiem, czy ta broń w ogóle wytrzyma to. Mamy na szczęście jedzenie przy sobie.
Naprawdę, co to ma być? Na szczęście nie biją tak mocno naraz. No i mamy pancerz jakikolwiek. No cóż. No to zwalczymy ich. Napełnimy tam trochę jetpacka. No, zwalczymy ich, skończymy odcinek. I w następnym odcinku napełnimy jetpacka i ten. Ja nawet nie wiem, ile ich tam jest, to jest najgorsze. No ale widzę, że chyba za dużo. I pewnie w międzyczasie się spawni jakieś na górze. Aha, no tak, uciekają. Już. Boję się to wykopać, bo może się okazać, że zaraz będzie ich więcej. Nie, no nie widzę, żeby było. Nie wiem, czy ryzykować. Słyszę, jak chodzą. Słyszę, jak chodzą. Moment, jest tu. Jest radar. Radar on. No, są jeszcze. I to nie jedno. Czy usłyszymy picie potiona? Tak, usłyszymy. No cóż. By było miło, jakby daliby spokój mi. Jetpack niestety nie posiada. No i znowu z full HP przyszło. Chodź tu. Zginiesz. Ty też. Już z głowy. A się, powiem szczerze, trochę przestraszyłem tylu ich. Naraz. No cóż, to odkładamy, to odkładamy, to, to, to. To. Z nich to wypadło, to. Miska jest niepotrzebna, to też nie będzie potrzebne. Dirt się przyda później. No. Mogłem tu źródełko zrobić. Jeszcze ich jest, jeszcze ich jest więcej. Wynocha. Już? Wszyscy? No.
No to napełnimy troszkę tego. To się będzie przerabiać. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku, prawda? No. No to do zobaczenia.